Ach, jeszcze ktoś wchodzi. To poczekamy sekundę. Sekunda minęła, cześć, nazywam się Artur. Tak jak zostałem przedstawiony, zajmuję się w Briefie, czyli w magazynie biznesowym, który się kręci obok wszystkich w sumie tematów, które zostały na Jungle Web poruszone i jeszcze wielu, wielu innych. Zajmuję się wszystkim, co związane z online marketingiem. Począwszy przez strony, mailingi, banery, wszystkie możliwe rodzaje sprzedaży, promocji, mobile, a skończywszy na mediach społecznościowych, które są jakby moim konikiem. I po pierwsze, bardzo chciałbym podziękować tutaj organizatorom i Wam przybyłym, również w imieniu Grzegorza Kiszluka, który jest naczelnym, który był w tamtym roku, był mega zadowolony. Niestety w tym roku nie mógł przybyć, ale kazał Was wszystkich pozdrowić i życzyć udanej konferencji. Pierwszy slajd, nigdy nie lubiłem tytułowych, więc jest brzydki. I od razu tutaj koleżanka już mnie pośpieszyła, żeby było szybko. Takie pytanie na start. Z czym kojarzą Wam się miasta? Wchodzicie do miasta, co widzicie, z czym Wam się kojarzą? Pierwsze słowa, mapa myślowa. Z policją, to później będzie podobne. Ale to ciekawe. Łukasz, może Ty powiesz. Jesteś moim tutaj.
Się miasta kojarzą? Z doznaniami.
No. Z doznaniami. Powiedzmy, podciągniemy to pod inną rzecz, którą pokażę. Miasta. Miasta to są ludzie przede wszystkim. No, miasto opuszczone, nie za fajne, prawda? Ulice, samochody, ten szum, to, że coś się dzieje, prawda? Ktoś idziemy, wymijamy, patrzymy komuś na twarz, na kogoś, ktoś patrzy na nas. To są też imprezy. Imprezy, każde miasto coś organizuje. Mieszkańcy jego organizują we własnym zakresie, mówią o tym, udostępniają w mediach społecznościowych, więc to jest bardzo też fajna rzecz, to jest część życia tego miasta. Policja, wypadki, tak? To też są wypadki, zwłaszcza ostatnio dzięki mediom społecznościowym, internetowi, takie wszystkie wydarzenia nie zawsze miłe, są dosyć szybko się rozchodzą w internecie wśród osób, które obserwują dane profile, śledzą dane miasto, prawda? To też jest bardzo ważna rzecz, która łączy się z miastami.
Tu jeszcze ważniejsza to jest historia tego miasta, to jest to, co to miasto przeszło, prawda? Jaką ma historię, jacy ludzie kiedyś i teraz są związani z danym miastem, tak? To jest część też budowania wizerunku danego miasta, to jest coś, co te miasto dane wyróżnia. Właśnie, wyróżnia. Każde miasto jest inne. Dzięki swojej historii, nawet ułożeniu budynków, ulic, nazw tych ulic, nie ma dwóch takich samych miast. Ba, nawet można powiedzieć, że nie ma bardzo podobnych do siebie miast. Każde jest inne. W każdym mieszkają inni ludzie. I to jest mega, to jest bardzo fajne dla mediów społecznościowych. A to jest coś, co wyróżnia miasta, co daje jako miastom grunt do świetnej komunikacji, świetnej strategii, do pracy content designerom, o którym koleżanka przede mną wspominała. Właśnie, to nie jest, miasto nie jest serkiem, tak? Bo mamy serki na półce, jakiś, nie wiem, Piątnica, to nie jest product placement. Z tego co wiem, oni mają taki przemiał, że nie inwestują w marketing. Oni się zastanawiają, jak kolejną fabrykę wybudować. I to jest bardzo regionalny produkt, ale obok niego w sklepie stoi 5-6 innych serków, które mają niemal identyczny skład. Też jakieś okrągłe opakowanie, też się nazywają serek wiejski, no może kolorami się opakowania różnią. Miasta są zupełnie inne, musimy mieć świadomość, bo i miasto też jest produktem, bo miasto jest czymś, co można sprzedać, co można pokazać, co może wywołać pewne interakcje. Serek też może, tak? Ale miasto ma zdecydowanie większe możliwości. I tutaj było pytanie kolegi, który nie ma Facebooka, już uciekł. Jakie są funkcje, jak to się przekłada na biznes realny, tak? Najpierw trzeba się zastanowić, jakie funkcje mają media społecznościowe. Czy to jest sprzedaż? Niekoniecznie. Sprzedaż w mediach społecznościowych bardzo raczkuje. To nawet nie są ułamki procentów niekiedy w firmach, w zyskach, bezpośredniej sprzedaży. Ale pośrednio media społecznościowe dzięki możliwościom szerowania tekstów, statusów, fajnych zdjęć przygotowanych przez fajnego content designera mogą budować zasięg, tak? Więcej osób wcale niedużym kosztem może się dowiedzieć o jakichś rzeczach, o jakimś produkcie, o produkcie, którym jest miasto. I też mają informować. O informowaniu zaraz też parę słów powiem. I teraz tak, miasto jest produktem, serek jest produktem, serek można sprzedawać, tam sobie stoi na półce, jest cena, prawda, zasada 4P. Kto zna zasadę 4P? No, no. Nie, Łukasz, ty nie, bo wiem, kolega. No.
Produkt, cena, Promocja miejsc.
Product Place, Price Promotion. Nie, to nie jest tak. Przychodzi sprzedawca, klęka i mówi please, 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 please. Więc taką wersję jeszcze słyszałem, ale to chyba masz lepszą, nie? Nie. Okej, ale te 4P jest do serka. W promocji marketingu miejsc i regionów mamy zasadę 4T, czyli Trade, Tourism and Talents. Do czego ona się odnosi? Odnosi się ona do tego, że miasto musi budować wizerunek, komunikację do trzech grup. Tak? Pierwsza grupa jest najważniejsza. Niestety jest najczęściej też pomijana w przygotowanych strategiach komunikacji czy różnych strategiach promocji danych miast, miejscowości, regionów czy nawet dzielnic. Czyli to, żeby dany region, miasto było atrakcyjne dla inwestorów, dla biznesmenów. Miasto musi pamiętać i musi stworzyć warunki, że jeśli przyjedzie pan z dwoma wielkimi walizkami pieniążków i chce je zostawić w waszym mieście czy regionie, on musi mieć ku temu warunki, on musi być przekonany, że jak on wróci do was za 2 lata, to dostanie z powrotem te swoje dwie walizki i jeszcze dostanie trzecią od was. A wy dzięki temu jeszcze dostaniecie czwartą, wam zostanie na pamiątkę tego spotkania. Dla przykładu powiem wam, że była pewna, nie mogę powiedzieć regionu, żeby tam nie zdradzać, bla bla, ale byli inwestorzy z Azji, bodajże z Japonii. Oni przyjechali do pewnego miasta we wschodniej Polsce, zrobili wcześniej oczywiście fajny research, zobaczyli, że wow, warunki biznesowe są super, fabrykę postawimy, będzie nas to kosztowało 5 razy mniej, siła robocza jest 3 razy mniejsza i w sumie będzie nam się to opłacało, jeśli materiały przywieziemy do Polski, w Polsce wyprodukujemy i zawieziemy z powrotem do Japonii, zyskamy na tym. No ale przyjechali obejrzeć miasto. Idą przez to miasto. Szare, burę, nic się nie dzieje. Zobaczyli, kurczę, nie chcemy tu mieszkać. Zwinęli swoje walizki pieniędzy do innego miasta. I tu jest kolejna komunikacja. Trzeba skomunikować też turystów. Trzeba pokazać nasze miasto po prostu, czy region jako miejsce, w którym chcielibyśmy żyć, tak? Przyjeżdża do nas turysta i on ma pomyśleć, ja chcę u was żyć, ja chcę u was mieszkać. Media społecznościowe mogą w tym pomóc i mogą w tym pomóc bardzo fajnie, bardzo efektywnie. Mogą też ściągnąć turystów. I to też trzeba o tym pamiętać. Ostatni test Talents, żaden program Mam Talent czy inne podobne, ponieważ troszeczkę to jest szerszy zakres.
To są młodzi ludzie, też mieszkańcy, którzy mają pewne cechy charakteru, jak wytrwałość, chęć działania, mają pewne umiejętności. Może to być nawet bardzo zdolny, fajny kamieniarz, który świetne rzeczy robi, które sprzedają się na zachód za kilkadziesiąt tysięcy złotych za sztukę. Ale to są też ośrodki edukacyjne, jak uniwersytety na przykład, jak wy po części. Osoby, które próbują rozkręcić swój własny biznes, tak? Biznes, czyli założyć firmę, dać komuś pracę, mają pewien pomysł na coś, czego wcześniej nie było. Mówi się na to popularnie startupy, to jest takie modne określenie jest. I też trzeba dla tych startupów zrobić fajne miejsce, w którym będą się dobrze czuli, w którym da im się szansę na start, na przykład przez tworzenie jakiejś przestrzeni, gdzie mogą spokojnie pracować, mają za darmo internet, mogą sobie usiąść, spotkać się z innymi talentami. Czyli ta reguła 3T przy promocji w mediach społecznościowych, jak i całej strategii miast, regionów jest mega ważna i warto, żebyście pamiętali. Tutaj mamy Państwa w białych kołnierzykach z pieniążkami, żebyśmy też skupili się na tym tradzie, na tym, żeby do naszych miast i regionów przychodziły pieniądze i żeby ktoś chciał zainwestować. I też bardzo często tym talentom zrobić miejsce, prawda? I możliwości dać. A teraz jak do mieszkańców mamy się komunikować? Komunikacja do mieszkańców jest troszeczkę inna, ponieważ zawsze w każdym mieście, w każdym regionie znajdą się osoby, które już to miasto uwielbiają, kochają, są skłonne zrobić dla niego wszystko. To jest coś takiego jak mamy fankę Serka Danio, która rozmawia i podrywa małego Głoda. Ona jest taką jakby trendsetterką, ambasadorką produktu, prawda? Każde miasto, każdy region ma takich ambasadorów. Fajnie ich zidentyfikować, fajnie dać im ciekawy content w mediach społecznościowych, żeby oni przekazywali go dalej, żeby budowali wizerunek miejsca, w którym mieszkają. A pamiętajmy, średnio mamy ponad 200 znajomych na Facebooku, już nie wspominam o innych platformach społecznościowych i warto dla nich coś robić. Tak jak Apple, Jabłuszko ma swoich wiernych fanów, klientów, którzy uważają ten produkt za love brand, za love mark dla siebie. Tak samo pamiętajcie, że jeśli będziecie kiedykolwiek mieli przyjemność, możliwość prowadzenia komunikacji z mieszkańcami jakiegoś miasta, regionu, szukajcie takich osób, nagradzajcie je, rozmawiajcie z nimi. Zwłaszcza to jest ważne i fajne, kiedy mówimy o regionach. Jak angażować mieszkańców?
To jest bardzo ciekawe, ponieważ daje troszeczkę pola waszej kreatywności. Czy ktoś tutaj, będąc na Facebooku, obserwuje profile miast, regionów? Ja wiem, że Łukasz, ty tak. Mało, naprawdę? Nie, fanpage Łodzi na przykład? Nie macie zalajkowanego? Nie patrzycie, nie męczą was statusami? Albo na Twitterze chociażby? No właśnie, to niedobrze. Tutaj powinno tak być, nie wiem, z 5% sali, czyli tak z 10 osób, może 5 powinno podnieść ręce. Media społecznościowe są takim medium, które najbardziej angażuje. Kurczę, warto to wykorzystać naprawdę przez informowanie. Tak jak na wstępie mówiłem, w miastach dużo się dzieje. Miasta są żywymi organizmami, dzieją się eventy, wypadki, imprezy sportowe, ludzie chodzą, przemykają, samochody jeżdżą, więc dużo się dzieje, dużo informacji ważnych. Na przykład pytanie, kto z Was wie, że dzisiaj w Łodzi odbywa się festiwal Gala Fotografów, tak? Sprzętu fotograficznego? Wie ktoś z Was o tym? Takie wielkie wydarzenie ogólnoświatowe, podobno, międzynarodowe. No właśnie, ja się dowiedziałem jadąc taksówką tu od pana taksówkarza. W ogóle taksówkarze w miastach, wow, też można ich wykorzystać. Oni mają niespożyte pokłady po prostu wiedzy. Właśnie, trzeba informować. Dzieje się w Łodzi coś fajnego, mieszkańcy fajnie, żeby o tym wiedzieli, tak? Żeby mieli świadomość, mieszkam w mieście, w którym coś się fajnego dzieje, ludzie zjeżdżają akurat do mojego miasta, fajnie, prawda? Edukować. Dużo się dzieje, bardzo często dużo się dzieje, aczkolwiek nie wiemy, jak to ugryźć. Miasto, region, osoby prowadzące komunikację w jego imieniu powinny fajnie to pokazać, przekazać, pokazać, jak to się je, z czym, jak mam to ugryźć jako przeciętny mieszkaniec, ale też pod tą edukacją podchodzi znowu uczelnie, szkoły, wszelkiego rodzaju kursy, tak? Jest jedną podstaw dobrze rozwijającego się regionu jest edukacja, żeby stworzyła warunki do tego, aby miasto kształciło nowych ludzi, nowe fajne talenty, które później będą działały na rzecz tego miasta, będą zdolnymi trendsetterami, którzy będą o tym mieście mówili dalej. Utrwalić specyfikę miasta, prawda? To, co mówiłem na temat historii miasta i ludzi, którzy w nim żyją, że żadne miasto nie ma dwóch identycznych miastach. To jest bardzo wyraziste, bardzo fajne i to też trzeba komunikować, żeby mieszkańcy wiedzieli o tym, że żyją w takim i w takim mieście. Nasze miasto jest, czy region unikalny i pokazujemy to, czy poprzez Facebooka, czy Twittera, czy przez Pinteresta pokazujemy, mamy to fajnego, czego nie ma nikt inny. I jeszcze to, i jeszcze to. Tak, żeby na przykład jak ktoś się z Was spyta, z czym Ci się kojarzy Łódź, wymienicie w ciągu 5 sekund 10 rzeczy, które ma tylko Łódź i są unikalne. Tak powinny być komunikowane w mediach społecznościowych miasta i regiony, tak? Pokazać te różnice, w czym jesteśmy może niekoniecznie fajniejsi, chociaż też, ale co mamy unikalnego i czym możemy się chwalić. No i oczywiście przypominamy historię, tak? Jako rozwinięcie tego. Wykorzystujemy, jeszcze raz to powtórzę, wykorzystujemy tych mieszkańców, którzy już kochają nasze miasto czy region. Docieramy do nich, współpracujemy z nimi, angażujemy ich, prosimy ich o różne rzeczy. I to jest podstawa. Drugą, troszeczkę mniej chwalebną, jest wykorzystywanie rywalizacji między miastami, która jest dosyć mocna w Polsce. Na przykład Bydgoszcz z Toruń, jak pies z kotem w sumie. Nawet kampaniami billboardowymi siebie atakowały. Toruń wrzucał, że na terenach Bydgoszczy wykupił banery i billboardy, że przyjedźcie do Torunia i vice versa, prawda? Monopoly, które zbierało głosy, jakie miasta powinny być w wersji polskiej, mieszkańcy się zaangażowali. Bardzo zaangażowanych mieszkańców w mediach społecznościowych ma na przykład Wrocław i Poznań. Warszawa jest na szarym końcu. Więc warto wykorzystywać to, że ktoś chce mówić o naszym mieście i regionie. Dużo tych kamer tu mamy i fotografów, więc tak, miasto jest dzięki swojej unikalnym budowlom, tego, że ma dużo ulic, ciągle się dzieje, jest najlepszym miejscem do robienia zdjęć, ciekawych zdjęć, bo nie dość, że możemy robić zdjęcia architektury, możemy robić fotodokumenty, możemy pokazywać codzienne życie, możemy pokazywać eventy. Tematyka jest bardzo duża. Jest to najbardziej pożądany content graficzny, zdjęciowy, który najlepiej w mediach społecznościowych jest dzielony, najczęściej, najbardziej lubiany przez fanów, przez użytkowników, przez internautów. To też wykorzystujmy. To należy wykorzystywać jak najbardziej, jak najmocniej, a najlepiej jeszcze, żeby zaangażować w to mieszkańców. Niech oni robią zdjęcia, niech oni chwalą się swoimi zdjęciami.
Taki mieszkaniec zrobi fajne zdjęcie, wrzuci na Facebooka i się cieszy, że na oficjalnym fanpage'u jego miasta to zdjęcie zdobyło 20 lajków. Dla niego to jest fajna gratyfikacja, to nie jest żadna... No możemy oczywiście zrobić konkurs, gdzie dostanie książkę czy aparat, a nawet dla niego te 20 lajków, czy tam jakieś komentarze, o fajne zdjęcie zrobiłeś, dla niego to jest fajna gratyfikacja, bo został doceniony, prawda? Gry miejskie. Gry miejskie wszelkiego rodzaju w Polsce nie są wykorzystywane, zwłaszcza to jest fajne, że mamy coraz więcej nowych technologii, tak jak QR-kody, augmented reality, aplikacje, telefony komórkowe, mobile, prawda? Możliwości jest dużo. Miasta tego moim zdaniem nie wykorzystują. Łódź Jungle Web organizuje, tutaj Piotr, jak jest, nie ma Piotra, bo powiedział, że gra miejska w Łodzi się odbędzie, tak? Będzie. To fajnie, to super. Widzicie, Łódź się czymś wyróżnia już, że ma grę miejską, którą inne miasta o nich zapominają. I co ważniejsze, tak, pokazywałem ten serek wiejski. Każde miasto ma swoje specyficzne rzeczy, unikalne, ale to też są takie serki wiejskie, których nie znajdziecie na półkach sklepowych, tylko w wybranych sklepach czy jakieś rzemiosło. Do takich gier miejskich można zaangażować właśnie takich lokalnych wytwórców produktów, różnych rzeczy, żeby oni wzięli w tym udział, żeby poczuli te miasto, a dzięki temu zyskają fajną promocję, która nie będzie taką pushową promocją, zobaczcie, jesteśmy fajni, kupcie nas, tylko będzie pokazaniem takim przy okazji, by the way, bierzemy udział w grze. Jedna z misji jest powiedzmy w jakimś parku, gdzie jest postawiony osoba z danej firmy, czy z danego rzemiosła, czy na przykład jakiś pomnik i trzeba znaleźć rysę, prawda? I tu się reklamuje osoba, która te pomniki wytwarza. Tutaj tak troszeczkę szyję z biodra, jak to się mówi w języku agencyjnym, ale trzeba szukać takich rozwiązań. Tak jak mówiłem wcześniej, miasto daje nam bardzo dużo takich możliwości. No i crowdsourcing. To, że pozwalamy ludziom, mieszkańcom samym zadziałać. Oddajemy im coś w ręce i patrzymy, co oni z tym robią. To też są konkursy, czy to jest zrobienie konkursu, gdzie nagrodą będzie to, że twoje zdjęcia zostaną zamieszczone w oficjalnym albumie danego miasta czy regionu. I zostaną podpisane twoim imieniem i nazwiskiem. Odnośnie Welcome Festiwalu, czyli festiwalu miejsc i regionów, który Brief w czerwcu organizuje, zrobiliśmy taki konkurs, a czym zrobiliśmy? Wystartuje 1 kwietnia, gdzie studenci i młodzi ludzie w miastach Będą mieli za zadanie nagrać krótki film, zamieścić na YouTubie na temat tego, jak promują swoje miasto. W 30 sekund, 60, ile będą chcieli, tylko bez 10 minut, to trochę za długo będzie. Niech pokażą, jak promują swoje miasto, jak ich miasto jest fajne, tak? Dostaną za to nagrody. No i oczywiście jakieś tam brandowanie Welcome Festiwalu się pojawi, ale warto, żeby oni będą zachęcać do głosowania, tak, swoich znajomych, czyli wieść się rozniesie. My dostaniemy bardzo fajny też feedback od tych osób, jak one przygotują ten konkurs, jak widzą swoje miasta. I będzie strategia tak zwana win-win, każdy wygrywa, najlepsze prace, najlepsze filmy zostaną nagrodzone. Więc korzystajmy z tych ludzi, dajmy im jakąś władzę, dajmy im to, żeby mogli sami też dzięki nam promować swój region czy miasto. Jakie kanały tak bardziej praktycznie wykorzystywać? Facebook można wykorzystywać w sumie do wszystkiego, ale nazwałem to tak ładnie wizerunkowo, bo to dosyć fajnie spina. Jeśli chodzi o Twittera, mało mamy jeszcze użytkowników w naszym kraju. Paradoksalnie honor Twittera w Polsce ratują politycy, a powinni celebryci, gwiazdy, sportowcy, muzycy itd., itd. Ale Twitter w tych swoich 140 znakach jest mega narzędziem do bardzo szybkiego informowania osób na temat, co się dzieje, jak się coś dzieje, gdzie się dzieje. Dla przykładu o szybkości Twittera powiem Wam na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie. Transmisja z Londynu do Stanów Zjednoczonych była opóźniona o kilkanaście minut. Dziękujemy Ocean Atlantycki za sponsoring. I gdy ktoś był z amerykańskich kibiców w Stanach Zjednoczonych, w Londynie, wskakuje jego pływak do basenu albo jakiś biegacz zaczyna biec, to biega do mety, wygrywa złoty medal, ten od razu w ciągu 5 sekund wysyła tweeta i wszyscy jego znajomi w Stanach Zjednoczonych go widzą, siedzą przed telewizorami i tak myślą, zaraz, zaraz, on jeszcze nawet nie wystartował, prawda? Więc taki Twitter jest szybki i tak fajnie można go wykorzystywać do przekazywania informacji. Bardzo często ważnych, jeśli to są wypadki, jeśli to są korki, czy coś w mieście jest, ojej, 2 minuty mi zostały, zaraz ten budzik chyba eksploduje, więc będę się śpieszył. Pinterest. Pinterest, platforma, która jest zdjęciowa, nie ukrywajmy tego, więc wszelkie rodzaje zdjęcia miasta, regionu zamieszczamy tam, łatwo to przypinać, odpinać, dzielić się tym. No a Facebook, tak jak mówiłem, Facebook można wykorzystywać dzięki aplikacjom mobilnym i do szybkiego informowania, i do zamieszczania zdjęć.
Co się przełoży w sumie na wizerunek i zasięg. To, co mówiła moja poprzedniczka, ważna jest komunikacja w mediach społecznościowych, która jest regularna. To, ile, kiedy należy zamieszczać wpisów, treści, pomińmy to, bo to jest na kolejne 30 minut rozmowa. Prawda, jeszcze raz powtarzam, to jest ważne, treści w mieście mamy dużo. O takim serku wiejskim nie możemy dużo mówić. Co powiem, że jest z białka zrobiony, że ma okrągłe opakowanie, a co powiem za 3 dni? Że sobie leży na półce, to nie będzie fajne, to nie będzie o sexy. W mieście mamy nieskończoną ilość rzeczy, o których możemy mówić. Które miasta najfajniej sobie radzą? W listopadowym numerze Brief, który będzie tam na stoliku dostępny dla chętnych, jest opisanych 5 miast. Wywiady z osobami, które zajmują się promocją tych 5 miast. Dwa wybijają się. Pierwszym to jest Gdańsk, w którym osoby, które się zajmują mediami społecznościowymi, mają świetne pojęcie na temat tego, czym są media społecznościowe, czym jest internet, jak powinna wyglądać strategia. Robią to fajnie, spójnie. Prowadzą Twittera, gdzie bardzo szybko odpowiadają, jeśli tylko ich się otaguje. Są bardzo życzliwi, mają taki bardzo bliski kontakt z fanami. Poznań. Poznań, gratulacje za dwie rzeczy. Poznań Allegro.pl, czyli platforma, która pozwala sprzedawać i promować produkty regionalne, tak? Czyli to, o czym wspominałem, że coś, co wyróżnia Poznań i terytorium Poznania Wielkopolskę, prawda? Oni to promują, oni to pokazują na zewnątrz. I fotoportal poznań.pl, gdzie wrzucałem 3, 2, 1, mój czas się skończył. Już przekraczam. Zaraz kończę, ostatnie dwa slajdy. Tak, naprawdę, uff. I wszyscy mogą zobaczyć te zdjęcia na tym portalu z Poznania, wszyscy mogą je zamieścić na swoich profilach w mediach społecznościowych. Są organizowane konkursy, można wygrać fajne nagrody, zbudowali społeczność właśnie wokół fotografii. I teraz kolejna rzecz. Te 5 miast, co jest bardzo smutne, to są bardzo duże miasta, jak na Polskę. I do tych miast uciekają mieszkańcy mniejszych miast, zwłaszcza młodzi ludzie, te talenty. Ale jak wykorzystać media społecznościowe do tego, żeby w sumie tak samo, ale warto i trzeba o tym mówić, proponować i pokazywać, jak zachęcać takie mniejsze miasta spoza tej pierwszej piątki, czy ósemki, czy dziesiątki największych w kraju, żeby budowały więź zaangażowania ze swoimi mieszkańcami właśnie przez media społecznościowe.
Pokazywały swoją odrębność, to, że są fajne, w jaki sposób są fajne i z tego będą dwie realne korzyści. I coraz bardziej trzeba w Polsce o to zadbać. Po pierwsze, korzyść jest taka, że młodzi ludzie i te talenty zostaną dłużej w tych miastach i będą pracowały na ich rzecz, na rzecz ich rozwoju. A dwa, nawet jeśli wyjadą, to dzięki mediom społecznościowym, tym, że na przykład polubią Twittera czy polubią fanpage na Facebooku, siedząc w drugim końcu kraju, wchodząc na Facebooka <laughs> codziennie, nie oszukujmy się, będą widziały, co się w ich mieście dzieje, będą miały je z tyłu głowy i po prostu zachowają swoją tożsamość, prawda? Ale to też jest temat na dłuższą rozmowę, którą poruszymy na Welcome Festiwalu, czyli takim bardzo fajnym, już druga edycja festiwalu miejsc dotyczących promocji miast i regionów, gdzie też ten temat będzie poruszany, więc zapraszam 12, 13, dobrze? Nie, 13, 14 czerwca. Tutaj macie hash, macie oczywiście na Twitterze, na Facebooku, zapraszam do followowania. Jak ktoś będzie miał jeszcze jakieś do mnie pytania, to też tutaj będę krążył. Jak ktoś się wstydzi, to może na maila. Zaraz odpalę komputer i będę odpowiadał. No i życzę Wam udanej konferencji. Pozdrawiam.